Pacjenci, którzy są ogólnie zdrowi, nie mają zwykle żadnych przeciwwskazań do leczenia przy pomocy implantów zębowych. Stąd zawsze staram się mówić pacjentom, że jeżeli jest jeszcze pacjent zdrowy, możemy bez problemu przeprowadzać zabiegi, to warto to zrobić, ponieważ wiemy, że z upływem lat nabywamy różnego rodzaju chorób. I tutaj rzeczywiście im więcej schorzeń pacjent ma, tym wszczepienie implantów może być trudniejsze. W związku z tym zawsze konsultujemy się ze specjalistą, który danego pacjenta prowadzi. Jeżeli pacjent jest pacjentem obciążonym kardiologicznie, czy ma nadciśnienie, czy przyjmuje leki rozrzedzające krew, to zawsze konsultujemy się z lekarzem prowadzącym, w jaki sposób bezpiecznie możemy zabieg takiemu pacjentowi przeprowadzić. Oczywiście zdarzają się również schorzenia, które absolutnie wykluczają pacjenta z leczenia implantologicznego, ale również zawsze to konsultujemy z lekarzem prowadzącym, bo nie każde schorzenie, nawet cukrzyca, nie musi koniecznie wyłączać pacjenta z leczenia implantologicznego. Jeżeli jest ona pod kontrolą, te poziomy się utrzymują prawidłowo, to u takich pacjentów również możemy zakładać implanty. Oczywiście staramy się wtedy robić zabiegi mniej inwazyjne, różnego rodzaju zatrzasków stabilizujących. Mamy też mini implanty, które w ogóle mają bardzo małą średnicę, również stabilizują protezy i one są przeznaczone właśnie u osób, u których jest przeciwwskazania do dużych zabiegów chirurgicznych, bo je możemy wkręcić zupełnie tylko w znieczuleniu, nawet bez nacinania dziąsła, bez nacinania tkanek miękkich. Czyli takie rozwiązania dla pacjentów również są. Tym niemniej, jeżeli pacjent jest obciążony schorzeniami ogólnymi, to konsultacja z lekarzem prowadzącym jest dla nas kluczowa, czy możemy wszczepić implant. Oczywiście lekarze ogólni niekoniecznie muszą być dobrze zorientowani, na czym polega ten zabieg, więc zwykle porównujemy to do zabiegu ekstrakcji. Jeżeli nie ma przeciwwskazań u pacjenta, żeby usunąć ząb, również nie będzie przeciwwskazań, żeby wszczepić implant. Jedną z bardzo ważnych informacji, jaką chciałabym teraz Państwu również przekazać, jest to, że niektóre leki przyjmowane w tej chwili przeciwko osteoporozie utrudniają gojenie. One utrudniają gojenie nie tylko implantów, ale nawet po ekstrakcjach zębów. W ulotkach do tych leków jest już zwykle napisane, że pacjent przed rozpoczęciem kuracji na osteoporozę musi mieć wyleczone zęby i wykonane wszystkie zabiegi chirurgiczne, na przykład wszczepienie implantu i tak dalej, trzeba zrobić przed tą kuracją, żeby potem w czasie kuracji nie dochodziło do problemów. I mamy już lekarzy świadomych tego problemu, którzy przysyłają nam pacjentów do zabiegów chirurgicznych, zanim rozpoczną kurację lekami, które hamują postęp osteoporozy.